Samochód, tak jak widzimy, Mercedes Sprinter jest skierowany generalnie do działań ratowniczo-gaśniczych, bardziej ratowniczych do wypadków drogowych, czyli w oznaczeniu SLRT. Będzie posiadał urządzenie ORCN, którym będzie można gasić samochody, gdy zaistnieje taka sytuacja. W pojeździe wedle przepisów do zdarzenia jedzie zastęp sześcioosobowy. Jeśli chodzi o czas koronawirusa, to właśnie ten samochód zdał swój egzamin z tego względu, że woziliśmy osoby na szczepienia, przewoziliśmy z miejsca zamieszkania do punktu szczepień, odwoziliśmy, także ten samochód już spełnił swoją rolę właśnie w przewozie tych osób.
Szanowni Państwo, chciałabym druhnom, druhom i wszystkim tym maluchom podziękować za zdecydowane działania i okazywaną ludzką solidarność. Jak wielka w Was jest potrzeba działania, pokazaliście, drodzy strażacy, kiedy była pandemia COVID i zawsze byliście nam potrzebni. I wichury, które nawiedzały naszą gminę w ostatnich czasach, daliście odczuć wszystkim naszym mieszkańcom, że jesteście i że jesteście nam bardzo potrzebni.